Co u mężczyzny na sercu do Ciebie? Co odczuwa do Ciebie? Zobaczymy, czy to jest rozkład dla Ciebie, w jakich energiach jesteś Ty dzisiaj. Ty jesteś kobieta, która, tutaj tak można powiedzieć, która jest w związku i ma dziecko i zmian u Ciebie z mężczyzną tak jakby nie ma. Jest takie, że nie do końca dogadujecie się przez jakąś sytuację. Możliwe kobieta, która też jest stabilna, niezależna, więcej też skierowana na to, żeby być niezależną kobietą finansowo. To jedne, to które może tak być, albo kobieta, która jest niezależna i która tak jakby to, że pierwsza sytuacja, że jest w związku, a druga sytuacja to to, że kobieta jest tak jakby gdzieś tęskni za mężczyzną, możliwe tej, który jest młodszej albo też takiej samej po charakteru jak ona i możliwe też po horoskopu jest taki samy, ale między wami jakich zmian nie ma. Tak jakby macie sytuację niejako po prostu i jakby nie jesteście w związku, no i nie można powiedzieć, że nie jesteście, no i razem nie jesteście, jakby tak i nie razem i gdzieś przyciągania takie macie. Tutaj takie dwie sytuacje. Może tak pokazać. No i jeżeli podpasowało Tobie, to patrzymy, co mężczyzna ma na sercu do Ciebie. Co u mężczyzny na sercu. Mężczyzna jest strefowy, to mężczyzna, który stabilny w życiu, taki bardzo emocjonalny, zawsze też ma nastrój, wie, czego chce od życia, rozumie, jak prawidłowo podchodzić do kobiety, zna się na tym bardzo dobrze. Możliwe to, że między wami teraz jakoby nie mogę powiedzieć, że pokłócili. Nie, to nie była kłótnia, to jakby nie ma takiego, ale nie jest to, czego ty oczekujesz. On czeka Możliwe to, żeby on nie chce otwierać się duchownie do ciebie. Jakoś tak, że ty czekasz na niego, żeby on otworzył się duchowo, żeby poopowiadał o sobie, żeby możliwe też tak na sercu to, co on ma i czekasz na to. Ale tych rozmów nie ma. On tak jakby zakrywa się od ciebie, zamyka się, że on stara się tak czekać ten moment, bo on rozumie, że z tobą inaczej nie da się po prostu, że z tobą trzeba będzie otworzyć się i coś powiedzieć na ten jakieś tematy, które tobie interesują, a on tego nie chce i na razie on czeka. Dobra, co ty masz na sercu do tej dziewczyny, która teraz ogląda? Wspomina o tobie bardzo. Ta, ty jesteś, ja powiem tak, ty dla niego kobieta, która zakochała w siebie go i on cały czas o tobie myśli. I dla niego to trochę męczące. On zawsze gdzieś w głowie kręca się na okrągło. Że chce jakby z tobą spotkać się, no w tenże czas on rozumie, czy to na pewno on to potrzebuje. Bo na razie ja widzę, że między wami spotkań takich nie ma, tylko jakieś takie wspomnienia, możliwe jakieś, możliwe było spotkanie i on o tym myśli, albo wcale nie było spotkania i on tym myśli, jakby byłoby dobrze, jakby my spotkali się, bo on tak naprawdę ciągnie się do ciebie i on widzi u ciebie taką kobietę, która naprawdę jest bardzo dobra, kobieca, taka dla rodziny, ale w tenże czas on rozumie, że dla niego to jakoś ciężko z tobą, nie wiem, że jakoś tak. On rozumie, że gdzieś możliwe czasami on też tobie, nie wiem, albo coś pisał, albo mówił, albo wcale nic nie mówił, nie? I tobie gdzieś tam też trochę tak nieprzyjemne przez tą sytuację, nie? Jaka między wami była. Chociaż między wami powiem, że to może świadczyć o tym, że jesteście takimi, tak jak jest bratnimi duszami, o coś takie, że między wami jest taka bardzo, że jesteście bardzo podobni, gdzieś takie przyciąganie macie, że to możliwe takie, że nie wiadomo co może być, no gdzieś między wami jest ten związek i on odczuwa i ty to odczuwasz. Tak, co jeszcze ty myślisz? No tutaj on wygląda tak, że on stara się teraz siebie poświęcać też finansowo. On nie mówi nic tobie, jesteście teraz na odległość. On On czuje się przy tobie takim naprawdę mężczyzną, który on by chciałby działać, ale w ten czas on nie wie, jak ty odreagujesz. Bo widać była jakaś sytuacja, możliwe, że ty możesz odreagować nieprzyjemnie. I on boi się tej rozmowy. On z jednej strony chce z tobą porozmawiać, z drugiej strony rozumie, że nie wiadomo, co może być, jaka twoja reakcja będzie, nie? I on boi się, no w głowie trzyma to, żeby, bo trzyma tę drogę, żeby do ciebie przyjechać i porozmawiać. Dobra, i dobra, co ty jeszcze chcesz powiedzieć? No, on teraz... On nie chce mówić o miłości, on zaraz zakrywa się, on wcale z jednej strony rozumie, że tak, albo trzeba kończyć ten kontakt z tobą, albo zaczynać od nowa. Tak jak ja widzę, że on da rady, możliwe to, że u niego ta transformacja teraz przechodzi i on musi przemyśleć na razie, bo on też tak jakby do końca nie rozumie, nie? Że to jednak może być miłość. On możliwe mężczyzna, który zawsze kontroluje swoje emocje, który wie, jak to wszystkim kierować. On możliwe też mężczyzna, którego lubią dziewczyny i on tym jakoby korzystał się, można powiedzieć, nie? I może dziewczyny za nim biegały, a tutaj nagle taka sytuacja, że ty nie będziesz za nim biegać. Dla niego to taka też trochę, że on nie rozumie jeszcze, on może też przemyśleć, że jednak, czy naprawdę to jest miłość. On rozumie, że muszę po prostu skończyć etap i jest droga na zmiany. On chce zmian. On chce zmian po prostu. Dla niego to męcząca ta miłość i ta sytuacja, która między wami jest. Jakie zmiany będą? Wygląda tak. On... Zaraz, zaraz. On tak jakby chce z tobą tak jakby sytuacje, które były między wami. On po prostu chce skończyć te problemy, żeby tych problemów nie było. On rozumie, że on jest zazdrosny, to raz. On chce działać, ale w ten czas on tak działa emocjonalnie bardzo, nie? I przez swoją zazdrość, możliwe to między wami jest taka jakaś sytuacja. Możliwe ty nie zauważysz tego, nie? Że to on taki zazdrosny. On po prostu jakoś to tak chowa się, on po prostu zamyka się od ciebie, dlatego że jest zazdrość ta, nie? I on po prostu nie chce pokazać, że on zazdrosny, dlatego on po prostu znika. Możliwe też, że on tutaj jest, tutaj nie ma, znowu jest, znowu nie ma. I to też takie, ale w ten czas ja mówię, że on trzyma drogę, chce zmian po prostu, bo już on chce bardzo po prostu, żeby ty była ta, jaka ty byłaś, którą on cię poznał, bo wygląda tak, ty teraz taka stabilna, niezależna, że ty nie potrzebujesz mężczyzny aż tak nie wiadomo jak, nie? Dajesz radę, a w ten czas on przyciąga się do ciebie i on chce taką wesołą dziewczynkę, która była wcześniej na początku, do której ciągnęła się, która jest taka piękna, seksualna, strasna. I on po prostu, on napisze do ciebie albo przyjdzie z prezentem do ciebie. I będzie, powiem, że mówić o związku. On będzie chciał związku z tobą. Wygląda tak, <laughs> no tutaj ładne karty. Wygląda tak, że działać on już to w głowie ułożył, że działać on na pewno będzie. Tylko u niego teraz on trochę jest taki, że mężczyzna, który lubi taką stabilność i lubi to wszystko wykombinować dla siebie tak powoli. Ta karta taka, że to on będzie działać, tylko przemyśla sobie, jak to zrobić, że to nie będzie takie raz i on w głowę tak pojawi. Nie, on musi przemyśleć, on powoli to zrobi, dlatego żeby możliwe też, żeby pokazać tą miłość, on na początku będzie tobie bliską osobą, tak jakby stanie dla ciebie przyjacielem, a później pokaże swoją miłość, przyzna się miłości. Od jakoś tak może to tak pokazać się, nie? Na początku on będzie starać się tobie dać takie jakby, żeby ty na niego zwróciła uwagę tak jakby na kolegę, na przyjaciela, a później powoli, możliwe to tak najszybciej tak, że będzie, że on powoli będzie tak, żeby ty mu zaufałaś, żeby ty jednak to, co było między wami, nie? Jakaś sytuacja możliwe wcześniej, gdzie ty trochę straciła te zaufania do niego, nie? I nie wierzysz teraz, co on mówi, co on możliwe gdzieś tam pisze. I on powoli, on na początku będzie tobie jako przyjaciel, a później on przyzna się tobie w miłości. Zaczyna działać. No tak, on jest zakochany, on docenia. Już teraz on pomyśli, że jednak on cię bardzo ceni i jemu ważna ty w jego życiu. Super.